Być może jesteś już na takim etapie, że jesteś gotowy rozpocząć swoją działalność w internecie i chcesz stworzyć swój kurs online, ale niestety wciąż stopuje Cię jedno przekonanie, które sprawia, że ciągle stoisz w miejscu. Tego jest już tak dużo, jest tak dużo konkurencji, jest tak dużo kursów w moim temacie, że nie mam szans, żeby się wybić. Daj znać w komentarzu, czy jest też tak u Ciebie. A teraz pomyśl, że na drugim końcu świata jest dokładnie taka sama osoba jak Ty, która też zastanawia się nad rozpoczęciem swojego działania w internecie i stworzeniem swojego kursu online, ale ta osoba w przeciwieństwie do Ciebie nie ma tego blokującego przekonania. Więc co robi ta osoba? Ta osoba po prostu startuje. Robi plan, zaczyna nagrywać swój kurs, zaczyna go udostępniać i zaczyna zarabiać. A Ty wciąż jesteś w tym samym miejscu, czyli obserwujesz innych, którzy tworzą swoje kursy, którzy zarabiają online i zastanawiasz się, co tu zrobić, żeby się wyróżnić albo żeby w ogóle zacząć zarabiać na swojej marce. I teraz moja ważna wiadomość do Ciebie. Bez względu na to, czy zdecydujesz się dzisiaj tworzyć swój kurs online, czy też nie, to konkurencja będzie cały czas rosła. Będą dochodziły nowe osoby, będą tworzyły swoje produkty, będą je sprzedawały, a Ty dalej zostaniesz z tym swoim przekonaniem, że tej konkurencji jest tak dużo i nie ma dla Ciebie miejsca. Powiem Ci jedno, jeśli jest konkurencja, to oznacza, że jest popyt. Jeżeli ludzie tworzą tego rodzaju produkty i ludzie kupują te produkty, to znaczy, że jest potrzeba na rynku, więc jest to dla Ciebie dobry znak. Nie powinieneś przejmować się tym, że jest tak dużo konkurencji. Bardziej powinieneś przejmować się tym, jeżeli tej konkurencji nie ma. Bo skoro nie ma konkurencji, to oznacza, że nie ma popytu. Więc przeprogramuj te swoje myślenie na temat konkurencji. Zobacz, co się teraz sprzedaje, co jest chodliwe w Twojej niszy i również stwórz produkt, który będziesz sprzedawać pod swoją marką. Tak naprawdę, jeśli nie spróbujesz dzisiaj, to nigdy się nie dowiesz. Bo pomyśl tylko, zaczniesz tworzyć swój pierwszy kurs online, udostępnisz go i zaczniesz sprzedawać. I być może na początku sprzedasz 3 sztuki. To nic, sprzedasz 3 sztuki, ale to, co najważniejsze zrobisz, to po pierwsze przełamiesz się do tego, żeby tworzyć swój produkt, przełamiesz się do nagrywania wideo, jeżeli będzie to kurs wideo, Nauczysz się tworzenia swojego kursu krok po kroku, udostępniania go i sprzedaży i będziesz gotowy, żeby zacząć tworzyć kolejne swoje produkty. I wtedy, kiedy będziesz już bardziej doświadczony, stworzysz lepszy produkt i sprzedasz 30 sztuk. A za trzecim razem, kiedy będziesz już tworzył swój jeszcze większy produkt, jeszcze doskonalszy, będziesz jeszcze bardziej doświadczony i na tym etapie sprzedasz już 300 sztuk przy jednej kampanii. Więc musisz wiedzieć, że każdy gdzieś zaczynał, każdy gdzieś stawiał pierwsze kroki. I Ty, jeżeli chcesz zacząć zarabiać na swoich kursach, to też musisz postawić swoje pierwsze kroki i dać sobie szansę na to, żeby się tego nauczyć. Dlatego, że tworzenie swoich kursów i sprzedaż tych kursów jest to nowa umiejętność, której trzeba się po prostu nauczyć. Więc jeżeli nie postawisz tego pierwszego kroku, to tak naprawdę nigdy się nie nauczysz. I ja polecam właśnie tworzyć pierwsze produkty właśnie takie tanie, które będą kosztowały powiedzmy 47 zł, będą rozwiązywały jeden konkretny problem, będą trwały maksymalnie 2 godziny, ale chodzi o to, żeby ten produkt był Twoim motywatorem do tego, żeby nauczyć się tego biznesu. Tak więc daj sobie szansę i zacznij nagrywać swój pierwszy kurs, żeby nauczyć się, jak to wszystko działa. Mam tutaj dla Ciebie jeszcze jeden argument, który być może do Ciebie przemówi w związku z tym, że jest tak duża konkurencja. Oczywiście jest duża konkurencja, jest dużo trenerów, ale czy każdy trener będzie trafiał do każdej osoby? Tak naprawdę trener trenerowi jest nierówny. Nie każdy człowiek będzie z każdym trenerem rezonował. Każdy ma inne doświadczenia, każdy ma inną historię, każdy ma inne strategie i każdy ma przede wszystkim inną osobowość. Klienci nie zawsze będą rezonowali z tymi, którzy właśnie udostępnili swoje kursy na sprzedaż i będą szukali dalej. Będą szukali kogoś, kto wytłumaczy im prościej i którzy będą czuć, że ta osoba, która ich uczy, jest po prostu sobą. I myślę, że Ty też nie za każdym razem rezonujesz z każdym, kogo słuchasz w internecie i są po prostu osoby, których nie możesz słuchać. Więc pamiętaj, że tworząc swój produkt, znajdziesz fanów, którzy będą rezonowali z Tobą i pokochają wszystko to, co Ty dla nich udostępnisz. Będą kupować Twoje produkty, bo będą właśnie czuli się z Tobą najlepiej. Ale żeby mogli zacząć od Ciebie kupować Twoje produkty, to najpierw musisz pokazać się światu. Musisz pokazać, że masz coś do zaoferowania. I jeszcze jeden przykład, który chciałabym Ci tutaj podać, żebyś pomyślał o tym z innej perspektywy.
Pomyśl sobie, ile w Twoim mieście jest restauracji, które serwują podobne jedzenie i w każdej restauracji jest mnóstwo osób, a mimo to przychodzi nowy przedsiębiorca i otwiera kolejną restaurację, która serwuje dokładnie to samo, co te restauracje, które już są na rynku. I dlaczego tak się dzieje? No właśnie dlatego, że ludzie z natury mają taką właśnie tendencję, że poszukują ciągle nowych doświadczeń i przede wszystkim lubią mieć wybór. I dokładnie to samo dzieje się w branży edukacyjnej w kursach. Co z tego, że powstało już 5 kursów na temat tego, jak schudnąć 5 kilo do lata w 30 dni, kiedy przychodzi kolejny trener i tworzy kolejny kurs na ten sam temat i ci ludzie, którzy kupili tych 5 kursów na temat właśnie tego schudnięcia, kupują od tego kolejnego trenera, bo chcą zobaczyć inne podejście, chcą zobaczyć inne strategie, chcą zobaczyć być może jakieś nowe metody, tak? Więc musisz wiedzieć, że ludzie mają tendencję kupowania tego samego produktu o tej samej tematyce kilka razy od kilku osób i wciąż jest im mało. Dlatego mam nadzieję, że te argumenty przemawiają do Ciebie, żeby stworzyć swój własny kurs online i zacząć zarabiać pasywnie. Natomiast jeśli nie wiesz, od czego zacząć i jak to wszystko poukładać krok po kroku, to serdecznie zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, który odbędzie się 13 czerwca o godzinie 19, w którym podzielę się 5 krokami do sukcesywnego biznesu online, który zarabia, kiedy śpisz. Ten webinar jest bezpłatny i możesz zapisać się na niego z linka, który zostawię Ci pod tym filmem. Więcej informacji wyślę Ci bezpośrednio na Twojego maila tuż przed webinarem. Tak więc jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to zapisz się teraz, żeby nie przegapić tego wyjątkowego spotkania. Więc dziękuję Ci za uwagę i mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do tego, żebyś stworzył swój własny kurs online. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.